Uwaga, w tym filmie zawiera się niebezpiecznie wysokie stężenie fanbojstwa. I w związku z tym lojalnie ostrzegam, że to nie jest recenzja. To są zachwyty. Zachwyty nad Monster Hunter Wilds i 8 powodów, dla których moim zdaniem warto w tę grę zagrać. Nie oznacza to jednak, że nie powiem też paru słów o rzeczach, które w grze akurat podobają mi się mniej, ale to dopiero na końcu tego filmu. A tymczasem bez przedłużania, przejdźmy do tego, co w Monster Hunter Wilds najlepsze. Znaczy, chwila, zanim do tego przejdziemy, parę słów o tym, czym w ogóle Monster Hunter jest. Bo mam poczucie, że mimo iż jest to seria bardzo ugruntowana, która na rynku istnieje już od wielu, wielu lat, to nadal jest sporo graczy, którzy mogą o niej wiedzieć tylko piąte przez dziesiąte. Czy to dlatego, że czuli, iż nie jest to po prostu produkcja dla nich, czy to może dlatego, że czuli się nieco onieśmieleni. Bali się nieco tego, co może ich w tej grze czekać, bo wokół Monster Hunterów od dawna krąży sława gier raczej nieprzystępnych, a z całą pewnością wymagających. I tak rzeczywiście jest, chociaż mam poczucie, że Wilds zmienia nieco ten stan rzeczy, ale do tego przejdziemy. Jednak co ważniejsze, Monster Hunter to gra, jak sam tytuł wskazuje, o polowaniu na potwory. Dokładnie to robi się w tej grze przez 95% czasu. Bierze się jakąś ogromną, trudną w użytkowaniu broń, potem bierze się zlecenie na jakiegoś wielkiego, tłustego potwora i idzie się go upolować, ewentualnie złapać żywcem. I chociaż różne części od wielu lat próbowały czasem dodać do tego jakąś głębszą filozofię w postaci pseudofabuły, to tak naprawdę to właśnie liczy się tutaj najbardziej. Polowanie na potwory. A wszystko inne w tej grze to zaledwie dodatek. A owe polowanie na potwory gameplayowo podane jest tam w formie wymagających walk z bossami, bo de facto każdy potwór to taki boss. Boss naprawdę wytrzymały, z którym z reguły walczy się co najmniej kilkanaście minut, a czasem i znacznie dłużej. Więc jeżeli nigdy w Monster Hunter nie graliście i nie wiecie, czy jest to gra dla was, to przede wszystkim zadajcie sobie pytanie, czy lubicie długie, wymagające walki z bossami. Jeżeli tak, to niewykluczone, że Monster Hunter może być czymś dla was. No, to skoro wiemy już, czym te gry w ogóle są, to przejdźmy do kilku powodów, dla których warto moim zdaniem zagrać w najnowszą część. Ale jeszcze jedna dobra wiadomość, bo oto sponsorem tego odcinka zdecydował się być ASUS, za co bardzo dziękujemy, bo to wielkie wsparcie dla naszego kanału. W tym odcinku lokowany jest więc monitor gamingowy ASUS ROG Strix XG27UCG. Duży 27-calowy panel LED o rozdzielczości 4K i z odświeżaniem 160 Hz w trybie 4K właśnie i aż 320 Hz w trybie Full HD, gdyby ktoś planował poważne, kompetytywne granie po sieci. Do tego czas reakcji 1 milisekunda od szarego do szarego i obsługa zarówno FreeSynca, jak i Adaptive Synca. Z kolei kąty widzenia wynoszą 178 stopni zarówno w pionie, jak i w poziomie, zaś odwzorowanie barw DCI-P3 jest na poziomie 95%. Monitor cechuje się też drapieżnym, ale nienachalnym designem i nawet z tyłu może pochwalić się zmieniającym kolor logo. Jego pozycję można łatwo regulować dzięki solidnej podstawie, a nawet obrócić ekran o 90 stopni, jeżeli potrzebny jest w pionie. Za to gałka sterująca z tyłu ekranu pozwala wygodnie nawigować po ustawieniach. Więc jeżeli ktoś rozgląda się właśnie za nowym high-endowym ekranem do grania i poczuł, że to może być coś dla niego, link ze wszystkimi szczegółami znajdziecie w opisie tego filmu. No, to teraz możemy w końcu przejść do 8 powodów, dla których warto zagrać w Monster Hunter Wilds.
Tak się składa, że wszystkie Monster Huntery właściwie od samego początku jednocześnie wyglądają bardzo podobnie, ale też zawsze mają do zaoferowania coś, co zupełnie wyróżnia je od wszystkich pozostałych części. I nie inaczej jest w przypadku Wilds, które być może na pierwszy rzut oka wygląda niemal jak Worlds, wydane już parę dobrych lat temu, ale weterani serii od razu poczują, że mają do czynienia z czymś zupełnie innym, a dla tych, którzy wiedzą o niej nieco mniej, argumentem, że jest to coś zupełnie nowego, może być mechanika ran, czyli największa zmiana w utartej nieco już formule serii. Oczywiście ranić potwory na najróżniejsze sposoby, czy nawet odcinać im części ciała można było już od dawien dawna, ale Wilds wynosi ten pomysł na zupełnie inny poziom. Od teraz bowiem w toku walki, przypadkiem czy też intencjonalnie, tworzymy na ciałach przeciwników otwarte rany. I kiedy taka rana powstanie, to automatycznie wiemy, gdzie uderzać najlepiej. Oczywiście tak jak w poprzednich częściach, także i tutaj każdy potwór od samego początku ma swoje słabe i mocne strony. Ma części ciała bardziej i mniej opancerzone i takie, w które warto zadawać określony typ obrażeń, na przykład cięte czy obuchowe. To wszystko nadal pozostaje aktualne, ale jednocześnie mamy także te rany, które nieco ułatwiają, ale jednocześnie także utrudniają. Ułatwiają, bo wiemy, co atakować, a utrudniają, bo czasami te rany są w trudno dostępnych miejscach, przez to trzeba się nieco nagimnastykować, żeby je trafić. I oczywiście już zwyczajne ataki w takie rany zadają większe obrażenia, ale najlepiej, kiedy tylko się da, wykorzystywać kolejną nowość, czyli ataki skupione. Bo taki skupiony atak w otwartym ranę może dać nam dostęp do potężnego kombosa, który podczas walki często może okazać się nawet decydujący. I powtórzę, chociaż dla kogoś, kto nie jest zaznajomiony z serią Monster Hunter, może wydawać się, że ta mechanika ran to nie jest duża rzecz, to weterani od razu poczują, jak w istocie olbrzymi wpływ ma to na walkę. Jak w ten sposób gra dynamicznie przydziela nam nowe cele. Przydziela, a także zabiera, bo rany możemy tworzyć, ale także się one zasklepiają, co jakiś czas tworząc nam nowe wyzwania. I muszę przyznać, że mechaniką ran jestem urzeczony i mam też nadzieję, że zostanie ona w serii na dłużej. Niby żadnej nowości nie odnotowaliśmy na polu broni, ponieważ nie dostaliśmy żadnego nowego oręża. Znowu jednak, weterani dobrze wiedzą, że nowe bronie pojawiają się w Monster Hunter niezwykle rzadko, a twórcy raczej mają w zwyczaju grzebać w tych 14 istniejących orężach. Modyfikować delikatnie ich mechaniki, dodawać nowe, kluczowe często, jak się okazuje, ataki. Tak więc niby dokładnie te same oręże z jednej części mogą być zupełnie inne w użytkowaniu w innej. I dokładnie to także ma miejsce w Monster Hunter Wilds, a poszczególne oręże, chociaż wyglądają bardzo podobnie i chociaż początkowo można odnieść wrażenie, że walczy się nimi tak samo, to szybko okazuje się, że w przypadku każdego z nich dokonała się jakaś faktycznie istotna zmiana, która ostatecznie zmienia dynamikę użytkowania tego oręża. I tak na przykład jedna z moich ulubionych broni z Monster Hunter Rise, czyli róg łowiecki, tutaj jest niby taka sama, ale dzięki nowej mechanice baniek, a także różnym innym mniejszym zmianom, de facto musiałem uczyć się tego oręża od nowa. Z kolei inna broń, która w Monster Hunter Rise w ogóle mnie nie urzekła, czyli łuk, tutaj stała się moją absolutnie ulubioną. Główne zmiany w jej przypadku to przede wszystkim dodanie tak potrzebnego i spektakularnego uniku, a także odebranie wszystkich zdolności wspierających i zamienienie jej na ofensywne. W końcu atak skupiony łukiem wygląda fantastycznie, daje dostęp do olbrzymich obrażeń i tak naprawdę w moim przypadku to wokół niego kręci się cała gra tą bronią.
Nawet najstarsi fani serii znajdą więc Wilds dużo nowego i będą z pewnością z radością odkrywać nowe rzeczy związane z każdą bronią. Z kolei dla tych zupełnie nowych będzie to od samego początku, mam wrażenie, aż przytłaczający ogrom zawartości. Bo 14 broni, z których każda cechuje się zupełnie innym stylem walki, każda wymaga co najmniej paru godzin nauki i każda, choć jednocześnie może być tak samo skuteczna, to jednak oferuje całkiem odmienne możliwości, to naprawdę sporo. Nie przeraźcie się jednak, bo chociaż oczywiście można orężami żonglować i na każde polowanie iść z czymś innym, to jednocześnie jak najbardziej można także przejść całą grę walcząc tylko jedną bronią i stając się w jej obsłudze mistrzem, co także jest fajne. Jedną z bardziej widocznych nowości w Monster Hunter Wilds jest nowy wierzchowiec, czyli Seikret. Co znowu niby nie jest tak wielką nowością, no bo wierzchowca, czyli Kumpsa, mieliśmy już w przypadku Rise'a. Ale obecnie mam wrażenie, że psiak z Rise'a to raczej był prototyp, a Seikret to faktycznie gotowy produkt. Gotowy, idealny i niesamowicie przydatny wierzchowiec. I podoba mi się w nim wszystko, począwszy od animacji, z jaką Seikret się porusza. Tego, że może czasami szybować, co fajnie wygląda. Tego, jak szybko wskakujemy na jego grzbiet, dzięki czemu w każdej chwili podczas walki możemy na krótko salwować się ucieczką i na grzbiecie Seicreta na przykład poratować się miksturą leczącą, antidotum czy ostrzeniem broni. Serio, ja osobiście niezależnie od tego, jaką bronią walczę, wykorzystuję Seicreta podczas walki właściwie non-stop. Czasem choćby tylko po to, żeby na chwilę odetchnąć czy pozycjonować się względem naszego celu. I oczywiście także po to, żeby zeskoczyć z grzbietu Seicreta na potwora, dzięki czemu zyskujemy szansę specjalnego i niezwykle spektakularnego ataku. Ba, dzierżąc broń dystansową możemy także strzelać z grzbietu Seicreta. I chociaż mamy wówczas dostęp tylko do najbardziej podstawowych ataków, to jednak i tak czasem się to przydaje, a przede wszystkim po prostu fajnie wygląda. W końcu Seikret to także sprytna bestia. Sprytna, bo to potrafi prowadzić nas do każdego celu na mapie, nieważne czy jest to przeciwnik, czy jakiś zasób, który chcemy zebrać, zupełnie automatycznie. I tak, oczywiście jest to kolejny z wielu kroków do skazualizowania gry, bo jeszcze będę o tym mówił, ale Monster Hunter Wilds to część serii przyjazna casualom jak żadna inna, ale chociaż na początku na tę opcjonalną automatyzację nieco kręciłem nosem, to szybko zacząłem ją doceniać. Bo faktycznie upłynnia ona grę, to jedno, a my, podczas kiedy nasz Seikret sam dąży do celu, możemy na przykład skupić się na zbieraniu zasobów. Więc ja osobiście Seicrety uwielbiam. Uważam, że na każdym polu przyczyniły się pozytywnie do wrażeń z gry, a przede wszystkim to także dzięki nim zmieniła się dynamika walki. No właśnie, to jest kolejny powód, chociaż być może nie aż tak konkretny, bo na nową dynamikę walki w Monster Hunter Wilds składa się naprawdę sporo rzeczy. Drobne zmiany w broniach, obecność Seicreta, ale także to, że mam wrażenie w grze przebudowana została nieco mechanika uników. Mogę się mylić, ale mam wrażenie, że względem poprzednich części dodanych zostało do uników trochę klatek nieśmiertelności, dzięki czemu nieco łatwiej jest walczyć w dużej bliskości wroga, łatwiej jest biegać pod jego nogami, co także jest ważne dlatego, żebyśmy mogli trafiać obecne w różnych miejscach otwarte rany. Różnych większych i mniejszych zmian na najróżniejszych płaszczyznach zaszło w Monster Hunter Wilds znacznie więcej i wszystkie one, mam poczucie, właśnie sprawiają, że walki tutaj są odczuwalnie inne. Czułem to od samego początku, upewniałem się w tym z każdą chwilą spędzoną w grze, a w końcu przekonałem się, że tak jest istotnie, kiedy odpaliłem mojego uwielbianego Monster Hunter Rise, gdzie rzeczywiście walczy się inaczej. Nadal cudownie, nadal fantastycznie, ale no właśnie, po prostu inaczej.
Ale rzecz jasna na inne wrażenia z walki wpływa także to, co chyba najważniejsze w Monster Hunter, czyli potwory. W tej części rzecz jasna wracają te klasyczne bestie, ale jest także sporo nowych. I cóż mogę rzec, każdy potwór w tej grze to klasa sama w sobie. Każdy z nich stanowi zupełnie inne wyzwanie. Wobec każdego z nich należy obrać inną taktykę. Każdego trzeba się nauczyć. Nie tylko jego ataków i zachowań, czy specyficznych animacji, ale także tego, gdzie warto uderzyć, żeby zabolało najmocniej. Gdzie warto uderzyć, żeby potem zebrać najcenniejsze zasoby. A z nich później stworzyć jeszcze lepsze zbroje czy oręże. Jednak mam też poczucie, że to właśnie w Monster Hunter Wilds potwory wyglądają jak dotąd najlepiej. I głównie mam tu na myśli ich animacje, które są niesamowicie płynne i niesamowicie realistyczne. Do tego stopnia realistyczne, że czasami aż szkoda jest atakować te potwory. Szkoda jest zabijać te piękne, imponujące bestie. Bo serio, wiem, że to brzmi dziwnie, ale po prostu czujemy wobec tych wirtualnych bytów pewien szacunek. Bo tak są one imponujące, tak są one wiarygodne. I tak też są one łatwe do zabicia przez pierwszych 20 godzin gry, bo Monster Hunter Wilds to ta część, która mam wrażenie ze wszystkich dotychczasowych jest najbardziej przystępna. Co oznacza kontynuowanie przez Capcom trendu ułatwiania swoich gier, na co najwięksi fani narzekają od wielu lat, ale co w moim odczuciu jest wielkim ukłonem w stronę casuali i próbą zachęcenia w końcu do Monster Hunter tych graczy, którzy zawsze czuli, że chyba nie dadzą rady. Otóż jestem przekonany, że z przejściem Monster Hunter Wilds poradzi sobie każdy. Bo kampania fabularna gry, gdzie fabuła jak zwykle jest mocno pretekstowa, chociaż ma też parę mocnych punktów, ale ostrzegam, że nie ona jest w tej grze najważniejsza, jest tak banalna, że właściwie każdego potwora można zabić tutaj w biegu. Bez patrzenia na to, jaki weźmiemy ekwipunek i bez konieczności nauki zachowań potworów. Do tego stopnia ułatwione zostały walki z niby nawet najpotężniejszymi potworami. I okej, dla mnie, czyli osoby, która ma w tej serii pewne doświadczenie, oznaczało to, że gra przez pierwszych kilkanaście godzin była nieco, może nie nudna, ale powiedzmy, no mało wymagająca. Jednak szczerze mówiąc, nie przeszkadzało mi to, bo traktowałem kampanię fabularną gry jako troszkę przerośnięty może, ale jednak samouczek. Bo nauczony doświadczeniem poprzednich części dobrze wiedziałem, że prawdziwa zabawa zacznie się dopiero po skończeniu gry. Dopiero po napisach końcowych zacznie się powoli rozkręcać prawdziwy Monster Hunter. Ten Monster Hunter, gdzie przed każdym polowaniem trzeba się naprawdę solidnie przygotować. Trzeba odrobić zadanie domowe, trzeba przygotować sprzęt i trzeba się także sporo nauczyć teorii. No i nie zawiodłem się i rzeczywiście tak jest. I chociaż nadal po tych 35 godzinach gry nie mam jeszcze poczucia, że gra stała się naprawdę, naprawdę trudna, to faktycznie z każdą chwilą każde kolejne zlecenie nieco podkręca poziom trudności. I okej, chociaż być może tempo jest dla mnie nieco za niskie, to mając świadomość, jak dużo w tej grze chcę spędzić czasu, a będzie to pewnie 100 albo i więcej godzin, uważam, że długofalowo jest to jak najbardziej dobra decyzja. Bo rzecz jasna, przede wszystkim takie podejście docenią gracze casualowi, gracze zupełnie nowi, którzy z serią jeszcze nie mieli do czynienia, ale musicie wiedzieć, że nawet takie osoby jak ja, które spędziły grubo ponad 100 godzin w jakiejkolwiek innej części, w moim przypadku był to przede wszystkim Monster Hunter Rise, chociaż grają także w inne poprzednie części, nawet takim osobom umiejętności walki z czasem rdzewieją i także muszą się wielu rzeczy uczyć za każdym razem od nowa. I biorąc na to poprawkę, ostatecznie doceniam, że Monster Hunter Wilds dawkuje nam wyzwania stopniowo. Stopniowo także pokazuje nam nowe mechaniki, bo to jest cecha tej serii, że okienka z wyjaśnieniem nowych rzeczy pojawiają się nawet po 20, 30 czy 50 godzinach gry. Tak, to jest tego typu gra.
W każdym razie w końcu robi się trudno. W końcu pojawiają się takie walki, w których jesteśmy totalnie poniewierani i czujemy się czasami jak szpaciana lalka miotana przez potężnego, wściekłego potwora. Takie walki, które początkowo przegrywamy i do których musimy podejść więcej niż raz i co jest właśnie najlepsze. To poczucie upadku i następująca po nim chęć zemsty, a potem intensywna walka, w której do ostatniej chwili nie wiemy, kto zwycięży. Więc tak, chociaż jest to nieco bardziej niż zawsze odłożone w czasie, to jak najbardziej weterani także znajdą tutaj wyzwanie. I w końcu ostatnia, być może bardzo mała rzecz, ale jest to detal, który ogromnie doceniam, czyli obecność Almy, naszej pomocniczki, która jednak w przeciwieństwie do wszystkich innych podobnych postaci w każdej innej części, nie pomaga nam wyłącznie w obozie, a faktycznie cały czas z nami wędruje. Jest obecna na każdym polowaniu, co oczywiście w każdej chwili daje nam dostęp do nowych zleceń, ale przede wszystkim po prostu fajnie wygląda i robi klimat. Bo Alma co jakiś czas mówi coś do nas, pomaga zbierać nam zasoby, a po każdej walce na przykład zaczyna badać truchło pokonanego stwora. To rzeczywiście jest badaczka, a nie tylko mówi, że nią jest i siedzi cały dzień w wygodnym obozie. Więc chociaż akurat obecność Almy faktycznie nie wpływa jakoś znacząco na gameplay, to ja osobiście uważam, że naprawdę robi ona klimat. I to jest tych kilka rzeczy, które w Monster Hunter Wilds podoba mi się najbardziej, ale jako się rzekło, jest też parę takich, na które nawet ja kręcę nosem. Nawet taki fanboy, nawet osoba tak entuzjastyczna. I na czele, chociaż może niedługiej listy moich narzekań, znajduje się oprawa gry, która niby wygląda całkiem w porządku, ale gdy przyjrzymy się bliżej, to nierzadko mamy poczucie, jakbyśmy cofnęli się na przykład do ery PlayStation 3. Serio, na PlayStation 5 i zwłaszcza w trybie wydajności niektóre tekstury, niektóre modele wyglądają po prostu obrzydliwie i aż trudno uwierzyć, że pojawiły się w grze z 2025 roku. Okej, wszystko wygląda nieco lepiej w trybach skupiających się na oprawie, ale wówczas liczba klatek spada do 30. Co znowu dla mnie niby osobiście nie jest taką wielką tragedią, bo w końcu przeszedłem całe Monster Hunter Rise w 30 FPS-ach na Switchu, ale to jednak jest PlayStation 5, więc oczekiwałbym, że będziemy mieli dostęp do większej płynności, także przy zachowaniu lepszej oprawy. Ale tutaj niestety wybór jest między czasami obrzydliwą grafiką i płynnością, a w miarę przyzwoitą oprawą i niestety tylko 30 FPS-ami. Mówię w miarę przyzwoitą, bo czuć wyraźnie, że silnik gry ledwo sobie radzi z jej ogromem. Bardzo często stykamy się z najróżniejszymi glitchami czy miejscami, gdzie grafika po prostu wygląda słabiej, nie wiadomo w sumie czemu. Gdzie nie działa do końca dobrze oświetlenie, gdzie obecność pewnych efektów powoduje, że obraz zamienia się w mydło. Tak jest rozmyty i nieszczegółowy. I choć akurat to, co w tej grze najważniejsze, jak zwykle wygląda fantastycznie. Tutaj mam na myśli rzecz jasna potwory, które są pięknie wymodelowane i animowane, chociaż także i tutaj zdarzają się kiepskie jakości tekstury, to ogólnie muszę powiedzieć, że oprawa w Monster Hunter Wilds szału nie robi. Więc jeżeli dla kogoś oprawa ma znaczenie kluczowe, jeżeli ktoś jest szczególnie na ten aspekt wrażliwy, no to podejrzewam, że może nawet od Monster Hunter Wilds się zupełnie odbić. Inna rzecz, której mnie osobiście brakuje, to kablobaki, czyli taka zdolność z Monster Hunter Rise, która pozwalała nam się dynamicznie przemieszczać po polu bitwy. Takie jakby sieci Spidermana. I nie tylko wyglądało to świetnie, nie tylko dawało to naprawdę spore możliwości, ale też mam poczucie bardzo pogłębiało gameplay. Bo żeby opanować obsługę tej mechaniki do perfekcji, trzeba było włożyć naprawdę sporo wysiłku i czasu. I pewnie to jest właśnie powód, dla którego w Wildsach tego zabrakło, bo mam poczucie, że twórcom zależało na tym, żeby gra była jak najbardziej przyjazna i przystępna dla początkujących, a kablobaki są tego zaprzeczeniem.
Ba, znam sporo osób, czy to weteranów serii, czy zupełnie nowych graczy, którzy mówią, że kablobaki to już dla nich za dużo, że to właśnie przez nie odbili się od Rise'a. Więc naprawdę rozumiem, czemu zostały one usunięte, ale osobiście mam poczucie, że jednak nieco zubaża to mechanikę gry. Mnie po prostu tej opcji niezwykle brakuje, ale być może dzięki temu Monster Hunter Rise zawsze będzie dla mnie atrakcyjną opcją. I no właśnie, niezależnie od tego, jak dobrze bawiłem się przy Wilds, jak dobrze bawię się cały czas, a czuję, że ta przygoda dopiero się zaczyna, bo jeszcze ogromnie dużo zawartości przede mną, to od samego początku miałem takie poczucie, a tylko się ono we mnie pogłębia, że chyba jednak to Rise będzie dla mnie tą najlepszą częścią serii. Bo dalekowschodni klimat Rise, bo dobór potworów bardziej jakby klasycznych i legendarnych, bo obecność kablobaków, bo pewne metamechaniki na przykład związane z zarządzaniem naszymi koleżkotami, gdzie w Wilds jest tylko jeden koleżkot i możliwości robienia z nim czegokolwiek jest raczej niewiele. I chociaż nie jest to dla mnie oczywiście wada Wildsa, to że wolę Rise'a, no to chyba jednak coś jest na rzeczy. Myślę jednak, że to zupełnie subiektywna sprawa i będzie równie wielu graczy, którzy podobnie jak ja wolą Rise'a, jak i takich, którzy totalnie oddadzą serce Wilds. Nie mówiąc o tej trzeciej grupie graczy, dla których tą ulubioną częścią Monster Hunter jest jakaś jeszcze starsza. Choćby dlatego, że te starsze były znacznie bardziej wymagające od samego początku. To jednak tak naprawdę traktuję jako wielką siłę tej serii, że chociaż każda część wygląda podobnie, że każda niby skupia się na tym samym, to jednak te wszystkie czasem większe lub mniejsze różnice powodują, że każda z nich ma swój unikatowy charakter. Że w każdą z nich gra się nieco inaczej, ale niezmiennie fantastycznie. A w każdym razie dla mnie, bo pamiętajcie, że jestem freakiem Monster Huntera. I tak mam pełną świadomość tego, że to nie są gry dla każdego, że wiele osób mogą one odrzucić, że nawet wszystkie wysiłki związane ze skasualizowaniem Wildsa mogą dla niektórych graczy nie być wystarczające i nadal te gry będą po prostu dla nich zbyt wymagające. Ja to wszystko rozumiem, nikogo do grania w Wilds nie zachęcam, nie każdy sam sobie oceni, czy to jest odpowiednia gra dla niego. Dla mnie jednak zdecydowanie jest, do tego stopnia, że po prostu nie mogę się od niej oderwać. Każdego dnia, od kiedy mam do niej dostęp dany mi przez wydawcę, cisnę w nią przez parę dobrych godzin dziennie i cóż, bawię się świetnie. Nawet jeżeli po raz nasty poluję na tego samego potwora. Bo każda walka jest inna. Każda jest emocjonująca. Każda to inna przygoda. No a jak grało mi się na tym monitorze podczas testów? ROG Strix XG27UCG jest spory, więc już choćby z tego powodu wrażenia były naprawdę spoko. Osobiście podobało mi się też nasycenie barw, nic nie mogę zarzucić responsywności matrycy, no i z łatwością mogłem dopasować monitor pod siebie. W końcu dzięki Dual Mode w każdej chwili mogłem odpalić wyższe odświeżanie i włączyć na przykład jakąś wymagającą grę sieciową. Ale choć samo urządzenie sprawdzało się świetnie, to nie jestem w stanie powiedzieć, czy akurat Monster Hunter Wilds było w stanie wycisnąć z niego ostatnie poty. Bo jako się rzekło, oprawa gry, delikatnie mówiąc, nie powala i wyraźnie odstaje od czołówki. W każdym razie, gdyby ktoś był tym panelem zainteresowany, to przypominam, że link znajduje się w opisie. No, to dajcie znać, co wy myślicie o serii Monster Hunter i czy ktoś z was ma chrapkę na Wildsa, czy też może planujecie zacząć od innej części. Jeżeli tak, jeżeli koszty mają dla was znaczenie, to osobiście polecam na sam początek Rise'a, który rzecz jasna jest tańszy, a w mojej opinii, niezależnie od tego, jak dobry jest Wilds, nadal jest lepszy. A jeżeli podobał wam się ten film, to śmiało zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę robi robotę i naprawdę pomaga zagrajnikowi rosnąć, a mnie zwiększa motywację do robienia dla was kolejnych filmów. No i cóż, trzymajcie się, cześć!